Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Ten materiał dedykuję dwóm sekciarzom sedewakantystycznym, których zaiste diabelskie teorie sięgają poziomu samego piekła, poprzez to, że albo jeden w ogóle nie orientuje się, czym jest magisterium Kościoła, po prostu jest ślepy w swoim sekciarstwie, ogłupiony przez swoją schizmę i najgorsze diabły cisną z niego łacha, a drugi jest do tego stopnia zaślepiony w swoich interpretacjach magisterium, że nawet nie dostrzega tego, jak bardzo jest odrealniony i jak pozostałe środowisko sedewakantystów odcina się od tych dwóch osobników, którzy są, można powiedzieć, takim wrzodem na ich organizmie, który no nie dość, że atakuje nas, atakuje ich, to jeszcze nawet najmniej skupia się w ogóle na tym Novus Ordo, ponieważ najwięcej oni skupiają się na tym, aby szerzyć swój szatański ściek. A więc najpierw zarzuty odniosę do pana, który również ma na pierwszą literę imienia T. Raz jeszcze tutaj przestrzegę, że nie jest to materiał atakujący środowisko sedewakantystów, ponieważ dopóki wy nie będziecie jawnie atakować bractwa, oczywiście tutaj mówię o osobie, która jest albo zaakceptowana przez to środowisko, bądź ewentualnie jakimś przedstawicielem tego środowiska. Jeżeli nie będziecie atakować bractwa, jeżeli nie będziecie atakować mnie, no to ja nie będę odpowiadać na wasze zarzuty. Po prostu ja bardziej uważam, że naszym głównym wrogiem jest Novus Ordo i trzeba jak najwięcej dusz odbić z niego prawdą katolicką, nie natomiast walczyć pomiędzy sobą. Natomiast tego typu dwaj osobnicy, którzy najchętniej by chcieli walczyć wszyscy ze wszystkimi, na pewno zasługują na tą odpowiedź z naszej strony, ponieważ najlepszą obroną jest atak. A więc panie T, ciebie wzywam do debaty teologicznej. Jeżeli się nie stawisz po raz kolejny, skulisz swój ogon i nie będziesz się krył za kolejnym sedewakantystą, który będzie tutaj stawał w twojej obronie. Ciebie bezpośrednio wzywam do debaty, zobaczymy, kto ma rację, czy papieże posoborowi byli ważnymi papieżami, czy nie. Zapraszam cię do debaty. Czy ty, aby na pewno korzystasz z posług ważnie wyświęconego biskupa, bądź ewentualnie jakichś kapłanów, czy nie. Także zapraszam cię do debaty o biskupie Ramolim i jego wątpliwych święceniach kapłańskich. Natomiast co do pana R. Twoje interpretacje są sprzeczne z tym, co nawet mówił sam papież Hadrian VI. Tym bardziej jak można twierdzić, że można należeć do duszy Kościoła, a nie należeć do jego ciała, skoro dusza jest integralną częścią ciała, a ciało bez duszy jest martwe. Tak samo jak martwa jest twoja sekta, do której jeździsz do Wrocławia, która nie dość, że nie ma widzialnej głowy. Odbiegając od tego, rzeczywiście teraz też Kościół jest w stanie sede vacante, co ma zapewnioną jurysdykcję naszego Pana Jezusa Chrystusa, to nawet sedewakantyści nie uznają twojego księdza, do którego ty tam jeździsz, ponieważ jego święcenia w ich myśli także są wadliwe. Natomiast według naszej myśli one były świętokradcze. Przede wszystkim zauważ sobie ten fakt, że ty nawet nie jesteś ochrzczony według sedewakantystów, więc jesteś poganinem, który interpretuje sobie magisterium Kościoła po swojemu, jak leci. A więc tutaj również robisz do Dokładnie ten sam błąd, który popełniają heretycy protestanccy, po których ty stronie jawnie, jak widać, się stawiasz, ponieważ oni sobie interpretują Pismo Święte po swojemu, a ty doktorów Kościoła wbijasz w kompetencje magisterium Kościoła, który jeszcze po swojemu zaczynasz tłumaczyć i po swojemu również zaczynasz dokładać swoje komentarze i interpretacje do tego wszystkiego. A więc czym ty się różnisz od takiego luteranina? Zresztą zobacz na twój fenomen ogłupienia. Ty uznajesz chrzest heretyków jawnych, czyli takich metodystów, takich luteranów, takich kalwinistów, a nie uznajesz chrztu posoborowego, który sam przyjąłeś, więc w twojej myśli nie wiem, dlaczego w ogóle przystępujesz do tych sakramentów od księdza, który nosi pierwsze imię nazwiska na B, skoro ty nawet w myśl sedewakantystów nie jesteś ochrzczony, a więc dopuszczasz się świętokradztwa. A również nie będę wspominał tutaj o twoim niemoralnym życiu i o tym, co robiłeś w stosunku do płci niewieściej. Żeby tutaj nie wyciągać twoich brudów na jaw, będziemy również wyciągać na jaw wszystkie twoje herezje, błędne interpretacje i to, jak próbujesz wybielić heretyków, czy również jak trzymałeś na swojej grupie osoby należące do Novus Ordo, z którym rzekomo tak walczysz, a okazuje się, że twoim największym wrogiem jest tradycja Kościoła, którą próbujesz właśnie niczym taka nornica, taki szkodnik zatruć swoimi interpretacjami. Natomiast raz jeszcze wracając do tego pana na literę T. To nie bądź taki hop siup sekciarzu, bo jeżeli ty nie stawisz się na tą debatę, zdyskredytujesz całe wasze środowisko. A więc zapraszam ciebie, tchórzu, jeżeli nie boisz się i myślisz, że masz prawdę po swojej stronie, to proszę, zapraszam cię na TikToka, jeżeli będę mógł już prowadzić live'y, jeżeli ci nie odpowiadam na TikToku, byle gdzie, YouTube, Facebook, w każdym razie, żeby wyszła prawda na jaw. Po kogo ona jest stronie? Czy jest po naszej stronie, czy po waszej stronie? Jeżeli się nie boisz, jeżeli nie kuisz ogona, jeżeli nie będziesz uciekać pod płaszczyk albo to pana na literę R, albo jakiegoś innego sedewakantysty, którego nie wzywam do debaty, ponieważ on mnie nie atakuje, ale to ty właśnie niczym jakiś taki partyzant z krzaków wyskakujesz, wtórując również drugiemu sekciarzowi, to mam nadzieję, że stawisz się również na debatę razem ze mną. Najpierw oczywiście mam nadzieję, że nauczysz się pisać po polsku, a po drugie, że nie będziesz już taki wygadany i wyszczekany, jak porozmawiamy w cztery oczy. I jeszcze odnośnie ciebie tak na sam koniec tylko wspomnę, że sam jesteś zwolennikiem księdza Woźnickiego, którego nawet nie uznają sedewakantyści jako księdza, a ty chciałeś go wyświęcić po raz drugi sub conditione. Zresztą nawet chwaliłeś się publicznie na moich live'ach, że ty prowadzisz z nim korespondencję. A więc zobaczmy w ogóle na to skłócenie w tym środowisku. Nie dość, że pan na literę R rzuca się na pana innego, tutaj nie będę go wymieniał tutaj z imienia i nazwiska, ale w każdym razie zarzuca mu to, że jest liberałem, że przeczy się papieżowi Leonowi XIII, a z drugiej strony próbuje go wybielić. Czyli zobaczmy, mamy tutaj atak na swoje własne środowisko i atak jeszcze na inne środowisko, a samemu już jest sancto subito na samym początku. Natomiast drugi pan jest znany z tego, że nawet atakuje księży sedewakantystycznych, pan na literę T, i pozostałe środowisko także zamierza się od niego odciąć, ponieważ pozostałych sedewakantystów on ma także za Żydów, masonów i jakichś pseudoheretyków. W każdym razie zobaczymy, kto będzie heretykiem, jeżeli oczywiście stawisz się na tej debacie, do której ciebie wzywam i nawołuję.